Ok, witajcie serdecznie. Dzisiaj krótko i zwięźle na temat tego, jak zwiększyć rotację wewnętrzną w biodrach. A więc czym jest rotacja wewnętrzna? To jest ten oto ruch. Hop. Gdzie to jest rotacja zewnętrzna. Dlaczego to jest zewnętrzna, a to jest wewnętrzna? Dlatego, że udo, jakbyśmy wzięli taki wałek i rolujemy te udo do zewnątrz od siebie, od środka, to to jest następujący ruch. Taki ruch następuje, a jak zrolujemy je do wewnątrz, to taki ruch następuje. Rotacja wewnętrzna jest bardzo kluczowa w każdym sporcie. Generuje ona wymach, generuje ona siłę do tego, żeby biodra mogły się kręcić, żeby miednica mogła się kręcić lewo i prawo i żeby cały system jako ciało funkcjonował dobrze. Każdy, kto uprawia sport, wie, że każdy stopień więcej rotacji wewnętrznej się przydaje i pozwala po prostu osiągać ciekawsze rzeczy podczas treningu. Poza tym większość ludzi może cierpieć na ból, a naprawdę większość, z tego co zauważyłem, że kiedy zginają biodro do góry i chcą zrotować, i to zazwyczaj powyżej 90 stopni, więc możesz powiedzieć, czy to jest twój przypadek, kiedy zginają biodro do góry i chcą zrotować, to czują ból mniej więcej w przedniej części uda. I teraz, jak pozbyć się tego bólu i jak jednocześnie zwiększyć swoją rotację, czyli leczymy ból i zwiększamy rotację wewnętrzną. Ok, sprawdzamy sobie rotację wewnętrzną i sprawdzamy sobie, ile jej mamy i jak się z nią czujemy. Czyli siadamy sobie w takiej pozycji, żeby nogi nam wisiały swobodnie w dół, dlatego ja siedzę właśnie na tarczach. I teraz tak, kolano nie może uciec do środka, czyli kolano musi pozostać w miejscu, ale kostka i stopa muszą odejść do zewnątrz, tak? Przy niezależnym ruchu kolana. Hop. I tu mamy rotację wewnętrzną. Czyli to jest powiedzmy jakieś tam 20 stopni, czy coś tego typu, 25, nie mamy tutaj goniometru, nie będziemy obliczyć dokładnie. Lewa rotacja wewnętrzna. Jest jej delikatnie mniej. To jest to, co ja po prostu mam, tak? Nie chcemy podnosić uda, podnosić kolana do góry, kończyny dolnej, chcemy, żeby spokojnie to sobie leżało. Porównaj, ile masz i teraz bardzo często ból może się pojawić gdzieś tam w górnej części. Ból, mam na myśli ból kostny, stawowy, nie chodzi mi o zwykłe napięcie mięśniowe albo skurcz, tak? Tylko chodzi mi o stricte ból, a nie zwiększone napięcie. Jeżeli w tym przypadku nie czujesz żadnego bólu, to jest w porządku, nie ma tragedii. I teraz zobaczmy, czy jeżeli oderwiesz kolano do góry i zrotujesz, to pojawia się już naprawdę ból w środku stawu. W przypadku prawego biodra to się dzieje rzadziej. Większość ludzi może to poczuć w przypadku lewego biodra, tak? Czyli to jest ta rotacja wewnętrzna. Ja nie mam bólu, chociaż cierpiałem na to długo, długo, długo latami. Teraz czuję się całkiem wygodnie, ale zrobię parę ćwiczeń, które tak czy siak pozwoli mi zmienić pozycję miednicy, dzięki czemu zwiększyć od razu zakres rotacji wewnętrznej w biodrze.
Przechodzimy do rzeczy. Zatem w pierwszej serii kładziemy się na plecy i bierzemy sobie książkę lub yoga bloka, który umieścimy między kolanami, tak? Czyli kładziemy się na plecy, umieszczamy yoga bloka między kolanami i w pierwszej serii zaczynamy pchać nogami w dół, tak jakbyśmy chcieli podnieść tyłek. Tylko że nie podnosimy tego tyłka, a jedynie sprawiamy, że on się podwija, tak? Czyli zachodzi tyłopochylenie miednicy. Skutkiem tego powinno być to, że czujemy nogi z tyłu. Teraz zostajemy sobie tutaj i ściskamy delikatnie na 20% intensywności yoga bloka lub książkę. Powinniśmy czuć napięcie mięśni z tyłu i powinniśmy czuć więcej kręgosłupa przylegającego do leżanki. Jeżeli to się dzieje, to świetnie, jeżeli nie, to musisz jeszcze pokombinować z tyłopochyleniem miednicy, ewentualnie spróbować znaleźć kręgosłupem podłogę. Następnie staramy się rozluźnić w tym brzuch i poczuć po prostu jak najwięcej pracy nogami, a nie, że brzuchem to trzymamy. A następnie, skoro mamy już luźny brzuch i nogi nas w tej pozycji trzymają, staramy się nie stracić powierzchni spod pleców i bierzemy spokojny wdech od pęcherza, czyli od dolnej części brzucha do góry. Możemy poczuć, jak jeszcze bardziej się wbijamy w leżankę i to jest efekt tego, że powietrze wchodzi do pleców i pcha w podłogę. Wypuszczamy powietrze. Długo, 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 przez 4, 5. Czujemy, jak się zamykamy. Ciągle nogi pchają w dół. I kolejny wdech. Wykonujemy 5 takich powtórzeń. Kiedy ćwiczenie jest dobrze wykonane? Kiedy cały czas przylegasz kręgosłupem do leżanki i cały czas pchasz nogami w dół i do środka. To nie musi być mocne, ale to się musi cały czas dziać i nie możemy przestać tego robić. Wstajemy, sprawdzamy rotację. Sprawdzamy rotację wewnętrzną po jednej serii. To jest prawa. I do środka. To jest lewa. Widzę znaczną poprawę w lewej rotacji wewnętrznej. Nie ma tutaj żadnego problemu w rotowaniu, to jest prawa. Tutaj prawdopodobnie bez zmian. Kiedy zginam, hop, rotacja znowu wydaje się większa. Kiedy zginam, hop, rotacja podobna. Ok, to jest moja rotacja wewnętrzna po pierwszej serii. Jak to wygląda u Ciebie, sprawdź sobie. I teraz zrobimy jeszcze coś, żeby ewidentnie poprawić lewą rotację wewnętrzną. Zatem teraz będziemy chcieli sobie zrobić to samo, ale przesuniemy miednicę do lewej strony i oderwiemy prawą nogę od podłogi. Dlaczego? Dlatego, że zależy nam szczególnie, żeby wyciszyć lewy naprężacz powięzi szerokiej, więc częściej spotkacie ludzi, którzy zginają biodro do góry i podczas rotacji pojawia się ból na lewej stronie niż na prawej częściej, z tego względu, że lewy naprężacz powięzi szerokiej jest zdecydowanie bardziej napięty niż prawy. Dlatego, że jesteśmy ludźmi, jesteśmy prawostronni i kiedy stajemy na nogach, to przez większą przyponę po prawej stronie i wątrobę, która jest umiejscowiona po prawej stronie, grawitacja dogniata nas bardziej na prawą stronę, więc ta lewa noga, ta lewa miednica skręca się do przodu i otwiera się, co cały czas utrzymuje lewy naprężacz powięzi szerokiej w chronicznym, ciągłym napięciu. Więc musimy dać mu odpocząć i zrobimy to tą techniką. Zatem kładziemy się na plecy, dajemy yoga bloka między kolana i teraz wbijamy obydwie nogi znowu w leżankę, tak żeby tył pochyliła się miednica, tak żeby wgniotły się plecy w dół, w leżankę albo w podłogę. Ściskamy yoga bloka czy książkę i teraz delikatnie odrywamy prawą nogę od podłogi i ciągle wciskamy lewą piętę, nie lewe palce, lewą piętę w podłogę. I powoli, powoli, powoli podnosimy. I w tym miejscu możemy jeszcze delikatnie sięgnąć nogą jakby do sufitu, prawą nogą. Nie wyprost kolana, tylko wysięgnięciem. Powinniśmy czuć może lewy brzuch, ewidentnie lewy tył nogi i nie pozwólcie, żeby lewe udo wyszło Wam do zewnątrz, czyli ono musi ciągle zostać na środku. Robimy sobie tutaj 5 oddechów, utrzymujemy plecy przy leżance. Możemy czuć lewy przywodziciel także. Ja czuję. Ja czuję zdecydowanie mocno lewy przywodziciel, lewy tył nogi, to wszystko popracowało, lewy brzuch także. I sprawdzamy. Zatem znowu siadamy, dajemy nogi jakby do środka, prawa rotacja wewnętrzna, bez problemu, całkowicie. Lewa rotacja wewnętrzna, bez problemu, całkowicie. To samo u góry, hop, to samo u góry. Lewa zdecydowanie się poprawiła. Ruch jest luźniejszy, wewnętrznie czuję zdecydowanie mniej dyskomfortu, mniej bólu. Zatem to były te dwie techniki, jak poprawić rotację wewnętrzną w biodrach, a szczególnie lewą rotację wewnętrzną. Pamiętajcie, że jeśli poprawimy jedną stronę, to druga także ulegnie zmianie, dlatego że obydwie strony są ze sobą powiązane i jedna ma wpływ na to, co się dzieje po drugiej stronie. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy taki content Wam się podoba i czy ten film był przydatny.
Dajcie znać, co jeszcze chcecie widzieć w przyszłości, na co chcecie widzieć ćwiczenia, na co chcecie widzieć poradniki i widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnij subskrybować, nie zapomnij lajkować, udostępniać. Dzięki i do zobaczenia. Hej!